Nie wyrabiasz się z odpowiadaniem na maile? A może na Instagramie czeka na ciebie górka nieodczytanych wiadomości? Robi się słabo na samą myśl, żeby w końcu na to wszystko odpowiedzieć? W tym odcinku powiem ci, jak ja sobie z tym poradziłam. Nazywam się Ela Sądel, a to jest Solonauta Podcast, czyli podcast dla solo przedsiębiorców i twórców online. Pokazuję tutaj, jak za pomocą automatyzacji i sprytnych, nowoczesnych narzędzi odzyskuję czas i święty spokój. Odcinek drugi. Z jednej strony, gdy otrzymujesz dużo wiadomości, to może być powód do radości, bo to potencjalnie oznacza duże zainteresowanie Twoim produktem lub usługą. Z drugiej jednak strony, gdy masz za dużo zapytań do przerobienia, to możesz się zorientować, że pochłania ci to najwięcej czasu i energii, a być może chcesz ten czas i energię włożyć gdzieś indziej. Tak było właśnie ze mną. Nie miałam czasu na tworzenie nowych treści i marketing na samej górze lejka, bo odpowiadałam wciąż na te same pytania. U mnie problemem było też to, że ludzie zaczęli mnie traktować jako źródło darmowych konsultacji, a ja się dałam w to wkręcić. Zanim przejdę do tego, co zrobiłam, żeby się z tego wykręcić, chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Nie wszystkie podane tutaj metody będą dla ciebie, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynasz budować swoje jednoosobowe imperium. Na początku lepiej mieć kontakt ze swoimi potencjalnymi klientami, nawet jeżeli wiadomości jest za dużo. To jest twoje pierwsze źródło informacji o tym, czego klienci potrzebują. A właśnie kilka z tych metod, o których ja tutaj dzisiaj powiem, będą zakładały trochę mniejszy kontakt z twoimi potencjalnymi klientami. Dobra, a teraz przejdźmy do tego, czego nie musisz robić, ale może musisz to usłyszeć. Ja musiałam to usłyszeć. Po pierwsze, nie na wszystko musisz odpowiadać. Po prostu. Zwłaszcza jeżeli pytanie jest spoza twojego obszaru. Ja się dosyć długo z tego leczyłam. Wydawało mi się, że skoro ktoś mi zadaje pytanie, to ja mam jakby obowiązek na nie odpowiedzieć, a to wcale tak nie działa. Oczywiście, jeżeli oferujesz na przykład wsparcie merytoryczne w ramach twojego kursu i twoi klienci za to płacą, no to wtedy musisz. Ale ja tu mówię bardziej o sytuacji, gdy ktoś, kto nawet jeszcze nie jest twoim klientem, po prostu do ciebie pisze i ma jakiś interes. A po drugie, nie musisz też odpowiadać wszędzie. Ja w pewnym momencie ograniczyłam miejsca, w których jestem obecna, tak obecna w sensie osobiście, że można mnie o coś zapytać i do mnie zagadać, tylko do maila, czyli można się było ze mną skontaktować tylko mailem. Metoda może i trochę przedpotopowa, ale nie byłam w stanie ogarnąć jednocześnie e-maila i Instagrama i jakichś tam komentarzy na YouTubie i Facebooka. Ja wiem, że to w pewien sposób ogranicza ilość pytań, które będą do ciebie docierać, to znaczy nie każdy wtedy do ciebie zagada. No ale trochę o to nam chodzi w tej metodzie, że być może jeżeli ktoś ma ważne pytanie, no to wejdzie na tego maila i zada je w mailu, czyli tam, gdzie rzeczywiście odpowiadasz, a nie będzie cię atakował z każdą duperelą, na przykład na Instagramie.
Co mi się zdarzało nad wyraz często. No, i jak już zaakceptujesz te dwie rzeczy, to znaczy, że po pierwsze, nie na wszystko musisz odpowiadać, a po drugie, że nie musisz być wszędzie i nie wszędzie musisz odpowiadać, możesz sobie wybrać preferowany kanał i będzie ci to wtedy łatwiej ogarnąć i nie będzie to też takie męczące. To trzecią rzecz, którą możesz zrobić, to zrobić tak, żeby ludzie nie musieli już pytać. I teraz jak to zrobić? Po pierwsze, upewnij się, że na pewno masz na stronie wszystkie potrzebne informacje. Zwłaszcza jeżeli otrzymujesz to samo pytanie w kółko i jest ono na przykład związane z twoją ofertą, to upewnij się, że na przykład na landing page'u sprzedażowym rzeczywiście masz te informacje i że ona jest widoczna i że ona jest we właściwym miejscu, czyli tam, gdzie ludzie się jej spodziewają. Więc to jest pierwsza rzecz, czyli landing page. Druga rzecz, która też może być na landing page'u, to jest F A Q, czyli najczęściej zadawane pytania. Być może jakaś część informacji nie nadaje się po prostu do umieszczenia na landing page'u, bo na przykład zaburza to strukturę, albo nie jest to jakaś super istotna informacja, ale super często się pojawia. To może wtedy warto ją wrzucić do właśnie takiego F A Q, które masz tam gdzieś na landing page'u sprzedażowym. No i to się tam znajduje gdzieś poniżej oferty. I w zasadzie te dwie rzeczy <laughs> mogą ci już załatwić bardzo dużo. Bo z reguły, jeżeli jakieś pytanie pojawia się wielokrotnie, to po prostu ty tej informacji nie masz tam, gdzie ona powinna być. Kolejna rzecz, którą możesz zrobić, która ściągnie z ciebie stres i energię, to napisać gotowe odpowiedzi. I przez gotowe odpowiedzi ja rozumiem gotowe odpowiedzi w stylu ktoś ci zadaje jakieś pytanie na przykład na mailu i ty masz na to gotową odpowiedź, ale także na przykład całe artykuły. Bo będą takie pytania, które na przykład są pytaniami merytorycznymi, na które chcesz odpowiedzieć, albo widzisz taką potrzebę dlatego, że no, one często się pojawiają. I wtedy warto na ten temat przygotować artykuł i po prostu do niego już później odsyłać, a być może części osób nie będziesz musiał albo musiała odsyłać, bo po prostu ten artykuł znajdą. Ale nawet jeżeli nie znajdą, to wtedy jedyna robota dla ciebie to napisać bardzo krótką wiadomość, po prostu podesłać link do tego artykułu i nie musisz się już tam rozpisywać. A jeżeli chodzi o to ściąganie stresu i energii, to chodzi mi o to, ja na przykład tak mam, że gdy ja odpisuję na maile, to mam taką <laughs> tendencję do zastanawiania się za długo i za dużo nad tym, czy ta wiadomość jest uprzejma, czy ja w tej wiadomości jestem miła, czy po prostu ta wiadomość jest taka, jaka bym chciała, żeby była. A jeżeli ja już mam wcześniej przygotowane gotowe odpowiedzi na niektóre wiadomości, zwłaszcza takie, które na przykład mnie stresują najbardziej, czyli jakoś tam związane z płatnościami i zwrotami, no to będzie ci dużo łatwiej i nie będziesz marnować tyle czasu i energii, u mnie <laughs> głównie chodziło chyba o tę energię nawet niż o czas, na to, żeby skonstruować taką wiadomość. Kolejna rzecz, którą możesz zrobić i którą zrobiłam u siebie, to kuloodporny formularz kontaktowy. Bo gdy przeszłam już przez te punkty, o których mówiłam, czyli upewniłam się, że na landing page'u są wszystkie niezbędne informacje dotyczące danej oferty. Upewniłam się, że tam jest F A Q i że tam rzeczywiście są też odpowiedzi na te najczęściej zadawane pytania.
Pokryłam też niektóre pytania całymi artykułami albo jakimiś podstronami, które zawierały jakieś wyjaśnienie. To i tak zdarzało się, że ktoś na przykład z formularza kontaktowego do mnie pisał z pytaniem, które ja już gdzieś opisałam. I ja to rozumiem, dlatego że no nie zawsze jest tak łatwo się nawigować po czyjejś stronie, zwłaszcza jeżeli tam jest bardzo dużo informacji. To ta informacja może tam być, ale może nie być tak łatwa do znalezienia. Więc ja stworzyłam sobie taki kuloodporny formularz kontaktowy i kuloodporny <laughs> formularz kontaktowy to jest taki formularz, który zawiera już odpowiedzi. I ten formularz jest zrobiony tak, że ja dalej pozwalam ludziom wysłać mi zwykłą wiadomość, ale wcześniej z listy rozwijanej proszę ich, żeby wybrali, czego dotyczy problem. Czyli na przykład problemy z logowaniem. To się u mnie czasami zdarzało. I tam dawałam rozwiązania tego problemu. Czyli na przykład jeżeli się logujesz z firmowego komputera i masz tam jakiś V P N albo na przykład jakiegoś klienta poczty używasz w ramach skrzynki firmowej, to rzeczywiście logowanie może nie zadziałać. Dlatego, że ja mam akurat logowanie magicznym linkiem i niektóre z tych skrzynek firmowych, one jakieś cuda na kiju robią z tym linkiem, po prostu to nie chce działać. Więc ja tam opisuję już wszystkie możliwe rozwiązania. Podobnie zrobiłam na przykład z pytaniami merytorycznymi, to znaczy jeżeli ktoś z ulicy, to znaczy nie osoba, która jest moim klientem i ma dostęp do wsparcia merytorycznego w ramach kursów, tylko ktoś taki, kto przychodzi z zewnątrz i chce mi zadać jakieś pytania merytoryczne, to na to też jest opcja, czyli ta opcja się nazywa Mam pytanie merytoryczne i ja tam informuję o tym, że nie udzielam odpowiedzi na pytania merytoryczne poza platformą, to znaczy poza kursami, ale od razu też przekierowuję, gdzie taką pomoc można uzyskać. Są grupy na Facebooku, które są dosyć aktywne i w których można uzyskać odpowiedź na swoje pytania. Więc też nie zostawiam ludzi z niczym, nawet jeżeli po prostu nie mogę albo wybieram, że nie chcę im pomóc, dlatego że zwyczajnie mój czas jest ograniczony i z tymi pytaniami merytorycznymi <laughs> od osób spoza moich kursów miałam bardzo duży problem, znaczy miałam ich bardzo dużo i po prostu nie jestem w stanie odpowiadać na nie wszystkie. No a jeżeli pytanie dotyczy czegoś innego, czego po prostu nie ma w tych opcjach, co się praktycznie nie zdarza, to się naprawdę prawie nie zdarza, no to wtedy jest opcja inna i można mi zwyczajnie wysłać wiadomość. I prawdę mówiąc, ten formularz zmienił bardzo dużo. Jak zbudować taki formularz, pokażę w jednym z tutoriali, który właśnie tworzę. Będzie on dostępny na mojej platformie i jeżeli będzie dostępny już na moment publikacji tego podcastu, to na pewno zalinkuję go poniżej, to znaczy w notatkach do tego podcastu, a jeżeli nie będzie gotowy, to zalinkuję po prostu wszystkie tutoriale. Można też się trochę posiłkować wszechobecnym już chyba A I-em. Za niedługo to A I nam wyskoczy z lodówki, mam takie wrażenie. Z mojej już na pewno wyskakuje. Ja na przykład przez chwilę miałam coś takiego zaimplementowanego, że gdy przychodził mi mail na maila tam kontakt małpa i tak dalej, to A I automatycznie tworzyło odpowiedź na podstawie tam jakichś danych, które ja już wcześniej przygotowałam. I oczywiście ja tej odpowiedzi nie wysyłałam automatycznie do mojego potencjalnego klienta, czy po prostu do tej osoby, która mnie o coś tam pytała, tylko ja musiałam tę odpowiedź jeszcze zaakceptować. One po prostu się tworzyły jako drafty, ja musiałam je sprawdzić, potem klepnąć. Jednak zrezygnowałam z tego, dlatego że gdy zaimplementowałam ten kuloodporny formularz, to się <laughs> okazało, że tamta druga rzecz jest mi totalnie niepotrzebna. W ogóle już abstrahując od tego śmiesznego rozwiązania właśnie, że A I pisze odpowiedzi na maile, to w ogóle na przykład takiego nawet głupiego czata G P T można użyć do pomocy w pisaniu jakichś takich maili, które są dla nas trudne do napisania, czyli na przykład jakieś maile dotyczące zwrotów. I to zdejmie z ciebie trochę stresu, przynajmniej ze mnie trochę zdejmuje, bo dostanę jakąś gotową odpowiedź, która jest napisana w sposób uprzejmy. Oczywiście ja muszę to potem trochę przerobić, ale w tę stronę jest łatwiej, niż będąc w lekkim stresie, zwłaszcza jeżeli to jest twój pierwszy zwrot na przykład, napisać jakąś wiadomość, która jest taka napisana na spokojnie jakby. Ale jeżeli sobie przygotujesz wcześniej gotowce, to to też ci już nie będzie potrzebne. No i ostatnią metodą, o której chcę tutaj powiedzieć i która będzie miała moim zdaniem trochę inne zastosowanie, to jest zaimplementowanie chatbota na twojej stronie. I ja mówię o takim chatbocie, który będzie nakarmiony danymi z twojej strony. Tylko że tak, taki chatbot, ponieważ on od razu odpowiada, wy nie macie nad tym kontroli, to znaczy nie siedzicie i nie patrzycie, co ten chatbot pisze i nie akceptujecie każdej wiadomości, tak jakbyście to robili w mailu, nie? To co ja mówiłam, że piszecie sobie drafta, a potem go musicie zaakceptować, znaczy nawet nie wy piszecie drafta, tylko G P T pisze drafta. No to tutaj tak nie jest. Co chatbot wymyśli, to wyśle. I to jest niebezpieczne, jeżeli chcesz tego chatbota używać do na przykład odpowiadania na pytania dotyczące oferty. I na takie coś ja bym się nie odważyła, bo jeżeli on odpowie jakimś farmazonem, to znaczy poda inną cenę albo inne warunki, no to nie fajnie. Wtedy taka osoba kupi i na przykład potem będzie coś inaczej niż ona myślała i będzie miała słuszne zresztą pretensje do was, że jest nie tak, jak ten chatbot powiedział. Więc do takich rzeczy bym tego nie używała, ale widzę super zastosowanie chatbota do odpowiadania na pytania merytoryczne. Możesz na przykład zbudować sobie takiego chatbota, który będzie w stanie odpowiadać na pytania merytoryczne, to znaczy ktoś zada jakieś pytanie takie o treść, na przykład twojego kursu, o ile masz to w formie tekstowej, albo przynajmniej masz transkrypcję twoich filmów w formie tekstowej, no to taki chatbot może być właśnie takim pomagierem, który odpowie na pytania, no i wtedy twoi studenci nie będą musieli szukać konkretnej lekcji. Czasami to nie jest takie proste też odnaleźć konkretną lekcję.
No i właśnie to jest też druga rzecz, którą taki chatbot może robić, to znaczy nie tylko odpowiadać na pytania, to znaczy jak coś zrobić, ale też odpowiadać na pytanie, gdzie jest ta informacja, czyli na jakiej stronie, pod jaką lekcją znajduje się informacja na dany temat. I jak zrobić sobie takiego chatbota, który będzie robił właśnie to, czyli odpowiadał na pytania merytoryczne, plus jeszcze mówił, gdzie znajduje się lekcja na dany temat, która obejmuje jakieś dane zagadnienie, no to jak zbudować takiego chatbota, pokazuję w jednym z moich tutoriali. Ten tutorial jest już gotowy i link do niego będzie w notatkach do tego filmu. Czyli podsumowując, to, o czym trzeba pamiętać, to po pierwsze, nie na wszystkie wiadomości musisz odpowiadać, a po drugie, nie musisz odpowiadać wszędzie. Możesz wybrać jeden kanał, pod którym będziesz dostępny lub dostępna. A po trzecie, jest kilka metod na to, żeby zrobić tak, żeby ludzie nie musieli pytać, a żeby ich pytania i tak były odpowiedziane. Czyli zadbaj o informacje na twoim landing page'u czy na innych stronach, na których jakaś informacja powinna się znaleźć. Pomyśl też o tym, czy nie warto zaimplementować gdzieś F A Q, na przykład również na landing page'u sprzedażowym, w zależności od tego, czego dane pytania z tego F A Q będą dotyczyły. Możesz się też wspomóc gotowymi odpowiedziami, one ściągną z ciebie stres i energię, albo w ogóle przygotować całe artykuły, które pokryją jakiś temat, o który twoi ludzie często pytają. Po czwarte, możesz przygotować kuloodporny formularz kontaktowy, który będzie już zawierał część odpowiedzi. Możesz też posłużyć się G P T i stworzyć sobie takiego pomagiera do odpowiadania na twoje maile, który będzie przygotowywał drafty wiadomości, albo zaimplementować chatbota na stronie, który nakarmiony twoimi danymi będzie pomagał na przykład w pytaniach merytorycznych twoich studentów. Na koniec dodam tylko, że warto się nauczyć takiego nawyku, żeby za każdym razem, gdy ktoś cię o coś pyta, to może warto to sobie zanotować. I jak takie pytanie pojawi się drugi raz, to to już może być wystarczające do tego, żeby dodać to do jakiegoś F A Q albo stworzyć jakąś osobną stronę na to. U mnie na przykład efektem czegoś takiego było stworzenie osobnej strony, w której tłumaczę, w jaki sposób wystawiam faktury, dlatego że mam dosyć specyficzną grupę klientów, bo to są osoby, które są zatrudnione w firmach na B dwa B, ale tak naprawdę nie są przedsiębiorcami, więc nie orientują się zbyt dobrze w podatkach, fakturach i innych takich. A po drugie, ja mam firmę w Hiszpanii i to trochę komplikuje sytuację i często dostawałam pytania, dlaczego ta faktura wygląda tak, a nie tak. Dlatego mam już na to osobną stronę i po prostu podsyłam linka i tam jest wszystko ładnie wyjaśnione. No dobrze, no to w tym odcinku to tyle i słyszymy się w następnym. Cześć!